O mój Śląsku, umierasz mi w biały dzień.
Siemanko. Niedzielny obiadek dla chłopaków. Ciepła herbatka w słoiku. Nie mam termosa niestety. Zapiekanka makaronowa. No nic, pakuję i jadę do chłopaków. Niedziela. Jadę do chłopaczków, bo nie było ich przez 2 dni. Dzisiaj widziałem, że są. Pada śnieg, mróz. Jadę, zawiozę im ciepłe jedzenie. Zapytam, gdzie to się podziewali przez 2 dni. Śniegiem jebie. Chłopaki chyba śpią. Zaraz zobaczymy. Siema.
Ej, co tam?
Co tam? Żyjecie? Przyniosłem wam ciepłe jedzenie. Siema, no siema. Czekaj. Zjecie ciepłe? Herbatę wam przyniosłem w słoiku, gorąca, tylko kurwa ten. Nie mam termosa, to w słoiku.
Jest termos, zaraz wyleję, tu do termosa przyleję.
No to przelej to do termosa, bo jest ciepła herbata.
Andrzej, wylej ten stary termosa.
Trochę chleba wam jeszcze przywiozłem. Co tam, gdzie to byliście? Byłem wczoraj u was.
O kurwa, już trochę późno przyszli.
Mówię, kurwa, nie ma was.
Byliśmy na tym, na Silesii tam siedzieli, bo ciepło było.
Co to Andrzej w rękę się stało?
No bo mam takie, wiesz, ten i cały czas mi haczy to, wiesz, o.
Macie tutaj ten, chodź Irek, bo to gorące jest.
No już chwila, zaraz muszę.
To zjedzcie ciepłego.
A tego nie ma, kurwa, to ja to mi tak wychylał. Kurwa, jakaś, kurwa, ten chłop to ma jakieś, kurwa, ruchy dziwne, nie? Ja się wyjebał kaś, kurwa.
O kurwa.
O kurwa, bo lejesz.
Jeszcze sobie buta
Masz tu podziel na ten, masz tu miseczki, tam te sztućce macie, to wam ostatnio dałem.
A co?
Co?
Na zolu są. A czy kurwa na terce, na tym białym soku.
Idzie mu dupić po plecach teraz trochę. O ja pierdolę. Ale pogoda, co?
No, przypiździło co? Mróz jest, nie?
No kurwa, no nie, to zobacz, jaka pogoda.
No -1, ja patrzyłem to -1. Teraz jak do was jechałem. A tak mówię, ciekawe czy będziecie.
Dziś kanika w ogóle, nie? Tego chuja nie ma, to jak mu teraz?
Nie, jeszcze nie.
To musimy to zostawić. No bo co mam zrobić z nim teraz?
Fajki macie?
Nie, nie.
Mamy grać. O kurwa.
Wiesz, tam się podziel to ty, no bo ja kurwa się ręka czy...
Poros po... Już taka pani gotowa, nie?
O, masz Irek.
Że 2,5 tysiąca wyświetleń było, nie?
No, 3, 3, 3. Dzisiaj już jest 3000 wyświetleń, no.
To będę kurwa stegowany, jak się gada.
To możecie pozdrowić ludzi.
<laughs> No.
No pozdrawiamy jak najbardziej, no.
Wszystkich normalnie.
Fajnie, że
Wszystkich dobrze nas wspierających.
jak wspierają, to fajnie, no.
To powiedzcie, żeby zostawiali suby i łapki w górę.
No i wszystko normalnie.
Co mają zrobić?
Zostawiać suby.
Suby i łapki w górę, nie?
Tak jest.
No i takie to ten.
Tak jest.
I ewentualnie serduszka.
I serduszka dla Andrzeja.
I nie zdechniemy tu.
I co tam, tu spaliście? Nie chcecie na jakąś ogrzewalnię jechać czy coś?
Nie, na razie pierdolić to. Jakoś tu się ujedzie już.
Dajemy rady, nie?
Masz tutaj, macie jeszcze dwie dychy, kurwa.
Dzięki. A ten, co ci powiedzieć, patrz.
Tego waszego ziomka nie ma.
A miałem się ciebie zapytać.
No nie ma właśnie, widzisz.
No nie ma go, poszedł, kurwa, to jest taki gnój. Przychodzi, kurwa, w nocy, rozumiesz?
Przychodzi w nocy tylko.
Słuchaj, Maciek, ty byś, kurwa, no nie wziął tego prania jutro albo kiedy.
A, no a naszykowałeś te pranie?
No tu mamy wszystko
Jak...
Ja tylko nie
leży, ale
No to...
właśnie nie mamy torby na to, nie?
Aha, nie masz torby, kurwa.
torby nie mamy, kurwa.
No bo ja też już nie mam takiej większej torby. No to chyba, że kurwa, no nie wiem, chyba no to jutro podjadę po to. Z jakąś torbą, kurwa.
No chyba to... Bo rano jedziemy się kąpać.
Jedziecie się kąpać rano.
Tam na Krakowską, tak, nie?
No rano, no na zawsze, tak jak zawsze, nie?
Kąpać się pojedziemy na...
Poniedziałki, środy, piątki, nie?
Trzeba się kąpać, nie? Bo to wiesz, kurwa.
Bo kąpa się przebrać, nie?
No trzeba.
Ogolić wszystko, no trochę, nie? <laughs>
Trzeba się trochę ogarnąć.
To trzeba założyć, no. Jakoś, trzeba jakoś tu kurwa wykminić, nie?
Jakoś funkcjonować trzeba, dokładnie.
Się napić tej herbaty ciepło trochę, może?
Tu jest.
Chłopaki, nakładajcie sobie to jedzenie, bo kurwa ciepłe to macie.
No, a że weź tu zrób do tej.
To zaraz wystygnie, kurwa, piździ, że nie wiem.
A jemu zostaw tej folii najwyżej, chuj.
No to nie no, jak jego nie ma, no to szkoda, wiesz, żeby to zimne było, no to on zimnego i tak pewnie nie zje, no to rozłóżcie sobie to na dwóch, nie?
O który byś tak przyjął jutro?
Leżąco.
Po te pranie, tak żeby my byli, nie? Bo to my rano jeszcze koło 15, tak?
No około 15 myślę. No.
No to my będziemy. To my pójdziemy rano się kąpać pod...
Jak herbatka może być?
Bardzo dobro, super.
No i elegancko.
No dziękuję kobiecie. A po tobie nie wiem, kto robił ta herbata, ale... A co chciałem powiedzieć? To będziemy o 15.
No i dobrze.
I pojedziemy sobie rano jeszcze za złomem, nie?
Ten.
Kąpać się złom, no to akurat tak o 15 wyjdziemy, nie?
No to ja wam jutro wezmę te pranie, to...
No, my to naszykujemy, jeszcze jakoś torba się znajdzie, to ewentualnie albo jakiś worek, do worka się dowiąże, nie?
No, dokładnie.
To byśmy to poprał trochę, bo wszystko upierdolone mamy, jak świnie wyglądamy, wiesz? Ale powiem ci, ta pogoda to dobiło, co?
No masakra. Przymroziło co, śnieg. Dobrze, że tutaj tak chociaż trochę osłonięte jest, nie?
No, bo tu na głowa nie padnie, nie? Ale wieje u nas, jak się tak siedniesz.
Ja tam chyba przed chwilą mysz zapierdalała.
No bo tu jest pełno tych polnych myszów. Ja jej tam chleb ciepia, żeby my tu nie łazili. Andrzej chleba nie ciepi, to mu do torby wyszli, kurwa.
Właśnie tamten Andrzej, ten co uciekł, nie?
Aha. Też Andrzej.
Ja on to kurczę, no taki jakiś dziwna.
Dwóch Andrzejów.
Ty, ale najlepsze to, że on 7 już sztuk w torbie już, nie? <laughs>
Myszy?
No, a ja tam miałem ciuchy u niego, mi to pożarły te kurwy wszystko.
Masakra.
A tu jakiś chłop był, tak, jakie nie było. Przed tobą.
Po co?
Rozmówną go za faceta.
A po co był?
Nie wiem, wszedł i patrzył, wiesz, a ja go będzie, no przepraszam, on go, no a co szukasz go, kurwa, straciłem coś, jakiś złodziej, kurwa. Ale zaraz uciekł. <laughs>
Daj no tego widelca.
No taki jakiś, kurwa, z plecakiem taki, kurwa, gościu. Ale już blisko, to przepraszam, przepraszam, ale po co tu weszedł, to nie wiem. Może myślał, że coś, kurwa,
A może myślał, że coś chapnie.
a coś chapnie, a nikogo nie będzie, wiesz o co chodzi?
O, może być.
Ale tu tak już było.
Termosy mu zajebał, nie?
Trzy termosy, kurwa, latarka.
Tylko latarka. Latarka nie, nie.
Ale tamte, tamto, a nie ta, nie latarkę, tylko ten.
Co?
Ten pierwszy budzik.
A budzik pierwszy, no.
Buty, plecak.
A czy nie masz jakiegoś takiego radia małego w domu na baterię?
A no coś wam skombinuję, no mogę wam przywieźć jutro.
No, bo baterii to mamy od kopa, ale kurwa nie mamy ani jednego radia, nie?
Spoko, coś wam skombinuję, no jakieś małe radyjko.
Żeby to przynajmniej jakoś kurwa ze światem mieć kontakt, nie? <laughs>
No to ten, jutro jak po pranie przyjadę, to ten, to wam ten, kurwa przywiozę, nie?
No, no to fajnie. Jakby tak nas czasami nie było, mogliby się minąć, nie? To pranie będzie tu na tym, na tym, tu na tym, będzie na tym.
No, no to zostawcie właśnie w jakiejś torbie, no, na tym, to na fotelu, no.
Tu. Na tym fotelu. Na fotelu.
To ja w razie czego, jakby was nie było,
Abyś te radio miał, to mi jakaś schowaj tu pod poduszkę albo każdego.
no ja w razie czego, jakby was nie było, no to ten, to zostaw tu te pranie, to ja wezmę, nie?
No, dobre, dobre.
Ja wam wypiorę.
Widzisz.
No. A sōm jesteś, ja? Czy chyba?
Sam, sam.
Mŏsz miska koło siebie. Mŏsz miska koło siebie.
Ale mówię, łyżki tu nie miałem.
<laughs> Kurwa.
A tu zostawia temu, nie? Dał nowy jeszcze, nie?
Dobra, bo przyjdzie, to zje. To nie zimne zje, jak przyjdzie. Kurwa, kurwa, no. Teraz przestało padać właśnie.
No, ale to tak pewnie na chwilę, nie? No, jeszcze coś tam sypie.
A jaką temperaturę jest, nie wiesz, No, bo na wieczór.
-1.
Po tych autach widzę, wiesz? Szyby mają zajebane.
No. Masakra. I cały czas albo sypie.
Widzisz, jako Babka przyszła do nas tutaj dzisiaj, dała nam, co to dała nam?
Powidła.
Powidła nam dała i konserwę jedną różową.
No to dobrze, zawsze ktoś wam pomoże, nie?
O.
Ale lepsze to, że ta babka też gadała, nie? Ale że ona tu widziała to na tym, nie?
No.
<laughs> Na YouTubie.
No i dobrze.
Jeszcze się głową pierdolą. Bo nisko, nie? No co? Patrzą, się oglądam, no dobro oglądam, no.
Jak, Irek, jedzonko może być?
Dobre, dobre, ciepłe, wiesz.
No i elegancko.
Pojechał do Bremera, ale tam taka kolejka była i się wrócił.
Po jedzenie?
No, tam na Jagiellońskie, ale chodzą, kurwa. 2 godziny by musiał stać.
No kurwa, to gdzie w takim mrozie jeszcze są?
A tam jeszcze dają taką zupę, że za chwilę będziesz musiał iść do kibla, kurwa, do jedzenia.
A, no.
<laughs> No.
Takie byle co.
Tam to dawają ten ratatouille.
Ratatouille.
<laughs>
Ratatouille.
Ale my ci tego nie pomyjemy jutro, bo to nie mamy czym.
No spoko, spoko, zostawcie takie jakie ten. Zostawcie to brudne. Ja to jutro z tym praniem wezmę, no to ja to pomyję.
To pranie będzie, jakby nic nie było, nie?
No to na fotelu tu zostaw, nie?
Na fotelu będzie w worku albo w jakiejś torbie, to będziesz widział, no weźmiesz i chuj, nie?
No. Dobra. No nic, zjedzcie sobie, to ja ten, ja jeszcze może wieczorem zajadę, nie? Jak ten. A jak nie, no to jutro, nie?
No już tak.
O tej 15.
No. Jakbyś był wieczorem, byś miał jakiś worek, to by do worka wjebali, nie?
Dobra, dobra. Nic, dobra, to smacznego.
No, dziękujemy.
No, na razie.
Pozdrów tam kobieta.
No.